Chciałbym prosił o zabranie głosu prezydenta Szczecina Piotra Krzystka.
Aby Szczecin miał najwspanialszy w Polsce, jeden z najwspanialszych w Europie obiektów pływackich. I tak jest. Dziś możemy być z tego obiektu dumni i dziś już wiemy, że za rok będzie on miejscem wspaniałej imprezy. Mistrzostw Europy w pływaniu. Pierwszych Mistrzostw Europy w Polsce.
A teraz myślę to, na co wszyscy czekamy, bo to jest, przecież obiecywaliśmy, że na dzisiejszym otwarciu będzie takie połączenie muzyki, światła, premierowej prezentacji utworu, który został przez tego oto człowieka w specjalnie wyglądającym fraku na dzisiejszą uroczystość napisanym. To będzie utwór Taniec Wodny. Kompozytorem jest Łukasz Górewicz, współaranżerem Jacek Wierzchowski.
Tak widzieliśmy uroczystość otwarcia.
Jak podobała się?
Myślę, że była w pewnym sensie skromna, a jednocześnie bardzo ładna.
A jakie wrażenie robi basen olimpijski na szczecińskim obiekcie?
Bardzo dobre. Ja jestem dumny z tego, że wreszcie w Szczecinie będziemy mieć pierwszy taki obiekt sportowy z prawdziwego zdarzenia, bo chyba nie ma porównywalnego, tak mi się wydaje.
Zostajecie Państwo na mecz Polska-Dania?
Tak, zostaniemy.
Basenu.
Widziałam.
Jak się podobało, proszę powiedzieć?
Bardzo, bardzo efektowne, bardzo śliczne, naprawdę.
A jak basen? Jakie wrażenie basen robi pierwszy?
Basen, Gratulacje dla tych, co pracowali nad nim, bo naprawdę jest bardzo, bardzo ładny.
Będzie pani przychodziła pływać?
No na pewno, na pewno, na pewno.
Dzieci również? A wam jak się podobało otwarcie basenu?
Było fajnie, najbardziej podobało mi się oświetlenie i muzyka.
Czego brakuje? Pani jako specjalistka z pewnością może powiedzieć, czego brakuje na tym basenie? Czy on jest kompletny już?
Nie no, z tego co wiem, to będzie bardzo dobrze wyposażona siłownia, będą dwie siłownie, tak, do siły maksymalnej. Tutaj trener Drozd o tym zadbał. Tak samo jeżeli chodzi o ten tunel aerodynamiczny, jeżeli chodzi o treningi, to genialna sprawa. Ostatnio się również dowiedziałam, że już przechodzi projekt hotelu. No także mam nadzieję, że w przyszłym roku już będziemy mieli pełen, bardzo profesjonalny kompleks.
Czyli już w Szczecinie normalnie będzie można ćwiczyć, nie będzie trzeba jeździć po Polsce, tak?
Znaczy z jednej strony wydaje mi się, że jeżdżenie po Polsce i po świecie było też może pewnego rodzaju motywacją, ponieważ wszyscy wiemy, że trenując w domu zawsze można sobie znaleźć jakieś usprawiedliwienie. Ale no na pewno basen się przyda, szczególnie na zawody i dla małych dzieci też.